I przemowa. Tak jest, bez przemowy się
Nie, nie przemowa tam przemowa. Oczywiście kolejny raz w galerii Dom Liter na Piwnej. Witam tym razem pani Joanna Zakrzewska w zupełnie innej odsłonie. Ilustratorka i zabawowa, jeżeli chodzi o torebeczki po herbatach. Ja nie będę się rozwodził jak zwykle, ponieważ to są prace autorki, która stoi obok i najlepiej opowie. Mnie się tylko po prostu cieszę się, że mnie się udało Asia namówić, żeby jednak wyciągnęła z szuflady te swoje ilustracje przeróżne, przepiękne i żeby Państwu udostępniła, żebyście mogli Państwo zobaczyć, że to nie jest tylko kaligrafka od znaczków japońskich czy kaligrafii w ogóle, ale to jest też wspaniała ilustratorka i nic więcej nie dodam, nic więcej nie ujmę. Asiu, oddaję Ci głos, po prostu opowiedz troszeczkę o tych <clears throat> historiach, a potem będziemy Państwa zapraszać na lampkę wina i na coś tam.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję, Piotrze, że tutaj zaprosiłeś mnie do takiego projektu.
Kolejny raz.
<laughs> Powiem dwa słowa tylko. Mianowicie tutaj oddaję Państwu do dyspozycji te moje drobne rzeczy z pewną dozą nieśmiałości, ponieważ absolutnie nie były tworzone po to, żeby je kiedykolwiek pokazywać. Raczej te wszystkie rzeczy z wyjątkiem ściany, na której stoimy, która była robiona konkretnie pod zamówienia, bo to są ilustracje do bajek japońskich, które cyklicznie się ukazują. W tej chwili chyba będę się przygotowywać do 9. tomu ilustracji. Też zostałam tą ilustratorką zupełnie przez przypadek, ponieważ jedną z tych książek tłumaczyłam jako japonistka i tak mnie urzekły te bajki, że postanowiłam zrobić na nich ilustrację. Jak napisałam do pani wydawcy, że narysowałam ilustrację, to ona tak podeszła do tego, no dobra, no przyślij, no zobaczymy, nie? No więc ja jej wysłałam te moje ilustracje i ona się strasznie nimi zachwyciła i od tej pory zostałam ilustratorką. <laughs> Śmieszne trochę. Natomiast te inne prace, które tutaj widzicie, to są prace totalnie do szuflady, czyli przychodzę z pracy, idę z psem na spacer i to, co mnie w świecie urzeka, to przychodzę do domu i w jakiś sposób oddaję papierowi, <laughs> no bo zawsze tu jest papier. I absolutnie nigdy nie myślałam o tym, że będą pokazane. Także proszę z pewną dozą, jakby to powiedzieć, wyrozumiałości do tego podejść. Także te książki, które tutaj są, są nie tylko, środek jest przeze mnie zrobiony, ale są także Oprawa jest zrobiona przeze mnie, bo oczywiście mam też całe mnóstwo szkicowników, które mają różnego typu ilustracje w środku, ale ponieważ nie zostały przeze mnie oprawione, więc zostały z tej kolekcji wyeliminowane w naturalny sposób. A te tutaj, które widzicie, to wszystkie są oprawione również przeze mnie. Także zachęcam do oglądania, do pytania, zachęcam, zapraszam na wino i ciasteczka i jestem do Waszej dyspozycji. Dziękuję.
Pytajcie, bo jedyna okazja, żeby się dowiedzieć czegoś więcej. Dziękujemy i zapraszamy.
W sensie ja nie mogę się pohamować, ja was bardzo przepraszam, ale nie mogę, bo nie, ja tu na boczku, to i tak, że się wyrwałem do głosu, wiesz, no.
No to chodź tutaj, stań bliżej.
Bo ta wystawa budzi mój zachwyt, słuchajcie. Bo to niby tak mówią trochę tak pogardliwie, a to tam robota na zlecenie, a to tam ilustracje, jakby ilustracje były czymś gorszym niż obrazy, które nie mają być zamieszczone w jakiejś książce. To wcale nie jest gorszy gatunek sztuki, a że na zlecenie. A przepraszam, Leonardo da Vinci to dla siebie malował? O! Malował wszystko na zlecenie. I ci wszyscy najwięksi, to oni wszystko na zlecenie robili i nikt się tego nie wstydził, a dzisiaj wszyscy chwalą, prawda?
Tylko mecenasi byli trochę bogatsi.
No, dzisiaj też są, tylko że jest ich za mało. Kiedyś artystów było mniej, to łatwiej.
Ale lepiej im płacili.
No tak, ja mówię, że właśnie mecenasi byli bogatsi.
Ja wam powiem, dzisiaj niektórym też dobrze płacą. No niektórym, ale to mocno wyjątkowe, większość, no to wiemy, że artystom się za dobrze nie powodzi, ale jest więcej takich grup, którym się dobrze nie powodzi. Weźcie nauczycieli. A taką odpowiedzialną robotę mają, no i też im nie płacą. Ale wracając do Zakrzewskiej, to jestem zachwycony maestrią jej warsztatu. I tutaj wydaje mi się, że nie ma wątpliwości. Tak czasem, jak jestem na jakiejś wystawie sztuki nowoczesnej, czy tam postsztuki, jak niektórzy bardziej złośliwi mówią, to tak mi się marzy, żeby ten artysta, który pokazuje te swoje instalacje, różne wielkie sztuki, żeby taki malutki obrazek dał, jakiś taki realistyczny, żeby on dał dowód, że on ma warsztat opanowany, ale nie chce tak robić, tylko chce inaczej. Bo czasami myślę, że nie jestem jedyny, który się zastanawia, no, czy on rzeczywiście potrafiłby namalować portret pani, która stoi za tą kamerą. A może by wcale nie potrafił. Tylko i często ludzie, normalni ludzie, tacy zwykli, mówią, a moje dziecko by lepiej namalowało. A gdyby taki mały obrazeczek był, to już zamknęłoby to usta każdemu krytykowi, prawda?
No więc wracając do Zakrzewskiej, to <laughs> no maestria jej warsztatu mnie naprawdę budzi mój zachwyt. Nie, żeby tam obezwładniać, że nie dość, że zdolna, że kompetentna, to jeszcze musi być pioruńsko pracowita, co nie jest zjawiskiem w obecnym świecie powszechnym i preferowanym jednak, prawda? Bo każdy chciałby szybko, łatwo i żeby jeszcze za to dużo zapłacili. A ta pracuje. Najwyraźniej wyobrażacie sobie, ile czasu ona spędziła na tworzenie tych dzieł sztuki.
Ale przerwę, gdyby się nie pochwaliła na Facebooku, co po niektórymi swoimi pracami, to by tej wystawy nie było.
To prawda, czasami, no szczególnie ta herbata, nie?
Ponieważ niektóre były tak urokliwe, że dzwoniliśmy się, zgadaliśmy się i
To prawda, więc ja bym chciał złożyć wyrazy szacunku i uwielbienia. Przepraszam, że się tak wyrwałem,
A my się dołączamy.
ale nie mogłem się pohamować. Bardzo przepraszam. Super jest.
Dziękuję Ci za miłe słowa, naprawdę.
to co? Zapraszamy do zwiedzania.
Zapraszamy tutaj winko, tu winko, tu sztuka.
Do stołu, chodzą w parze.
To ja już się odmeldowuję.
No.